W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat magazynów energii. Czemu magazynów energii? Ponieważ odnawialne źródła energii są oczywiście niesamowitym wynalazkiem współczesnego świata i pozwalają one produkować nam energię elektryczną w sposób ekologiczny. Mają natomiast zasadniczą wadę. Tą wadą jest to, że produkują energię elektryczną w sposób niestabilny i nieciągły. I w tym momencie na scenę wkraczają właśnie magazyny energii, urządzenia, dzięki którym możemy przechowywać energię elektryczną i konsumować ją w dowolnie dogodnym dla nas momencie. Warto się jednak najpierw zastanowić, jak działają te urządzenia i właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Poruszę w nim takie tematy jak co to jest w ogóle magazyn energii, jakie są rodzaje magazynów energii na rynku, jak działa magazyn energii, czy warto wybrać taki na prąd stały, czy może na prąd przemienny, jakie są wady, jakie są zalety magazynów energii, jak prawidłowo dobrać magazyn energii do swoich potrzeb, ile trzeba wydać, czyli ile kosztuje magazyn energii i czy tak naprawdę magazyn energii będzie Ci się opłacał. Zacznijmy od pierwszego pytania, czyli co to właściwie jest magazyn energii. Przede wszystkim jest to urządzenie, które pobiera, gromadzi i przechowuje energię elektryczną oraz umożliwia jej konsumpcję w późniejszym, dogodnym dla nas momencie. Jak już wspomniałam na wstępie, magazyny energii mają bardzo duże znaczenie w kontekście współpracy z odnawialnymi źródłami energii. Przede wszystkim magazyny energii stosuje się, żeby racjonalnie zarządzać produkcją energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii, uniezależnić się od sieci i od awarii, które mogą tam wystąpić, zniwelować wpływ nadprodukcji energii elektrycznej z na przykład paneli fotowoltaicznych, momentami zmniejszenia produkcji energii elektrycznej na przykład w nocy, tudzież zimą, kiedy te panele wytwarzają mniej energii elektrycznej, oraz również zwiększyć poziom autokonsumpcji, czyli zużywania energii elektrycznej na własne potrzeby. I zastanówmy się teraz, jakie są rodzaje magazynów energii. Jeśli choć trochę gdzieś znasz się na bateriach albo na akumulatorach, to wiesz, że mamy do czynienia z wieloma różnymi typami czy rodzajami tych akumulatorów i baterii. I tak samo jest w wypadku magazynów energii. Mogą one mieć, działać na różne sposoby, w zależności od tego, w jaki sposób jest tam przechowywana energia. No głównie mamy oczywiście do czynienia z akumulatorowym przechowywaniem energii.
I z punktu widzenia natomiast konsumenta detalicznego, czyli Ciebie czy mnie, największe znaczenie będzie miało kilka tych różnych typów i o tym właśnie teraz. Pierwsze, najbardziej popularne obecnie to są akumulatory litowo-jonowe, najpopularniejsze, bo występują one nie tylko w magazynach energii, ale także w każdym sprzęcie, takim jak smartfony, laptopy czy inne podobne urządzenia. Zbudowane są one z dwóch elektrod. Pierwsza jest elektrodą węglową, natomiast druga jest wytworzona z tlenków metali i wszystko to, czyli te elektrody, zanurzone są w elektrolicie zawierającym sole litowe, dlatego właśnie ta nazwa litowy. Akumulatory te charakteryzują się przede wszystkim bardzo wysoką sprawnością, tym, że nie ma w nich efektu pamięci oraz dodatkową możliwością rozładowywania ich praktycznie do zera. Na rynku dostępne jest kilka podtypów akumulatorów litowo-jonowych, wśród których wyróżniamy między innymi L M O, L F P, N M C, N C A. Jest to tylko kilka. I tak naprawdę do zastosowań domowych największe znaczenie będzie miał typ L F P. Dlaczego? Ponieważ zapewnia on największe bezpieczeństwo. Nie pali się i nie wybucha po pęknięciu. Filmiki z takich różnych eksperymentów z akumulatorami litowo-jonowymi są dostępne gdzieś tam na YouTubie czy <clears throat> w innych mediach. Natomiast faktycznie ten L F P jest w tym momencie najbardziej bezpieczny. Drugim typem akumulatorów są akumulatory kwasowo-ołowiowe i jeśli zaglądasz czasami pod maskę swojego samochodu, to wiesz, że właśnie taki akumulator jest tam zamontowany, bo znajdują one zastosowanie najczęściej właśnie w pojazdach, ponieważ są odporne na zimno. Ta technologia tych akumulatorów kwasowo-ołowiowych jest zdecydowanie tańsza niż akumulatorów litowo-jonowych. Jednak wadą jest to, że do pracy wymagają odpowiedniej wentylacji i trudno je zastosować w pomieszczeniach. Charakteryzuje niestety stosunkowo niska sprawność i, i to, że nie mogą być rozładowywane poniżej pięćdziesięciu procent. Są również mniej wydajne niż wspomniane wcześniej akumulatory litowo-jonowe. Następnym typem baterii są baterie przepływowe i wydaje się tak naprawdę w tym momencie, że mogą one stanowić przyszłość magazynowania energii. Zbudowane są one z dwóch zbiorników wypełnionych roztworami chemicznymi. Między tymi zbiornikami znajduje się taka membrana półprzepuszczalna, dzięki której możliwy jest ruch, wymiana między tymi substancjami jonów. Ważne jest to, że to rozwiązanie charakteryzuje się niską ceną, wysoką gęstością mocy i można w taki sposób przechowywać energię przez długi czas. O pojemności takiej baterii decyduje wielkość zbiornika, w którym znajdują się te ciecze. I tak naprawdę szacuje się, że taka bateria przepływowa może mieć, może pracować, czy może mieć żywotność nawet trzydziestu lat, czyli zdecydowanie więcej niż przeciętne wcześniej wspomniane akumulatory. Na tym slajdzie widzisz teraz taki schemat przykładowej baterii przepływowej. Po jednej stronie oznaczonej kolorem zielonym mamy pierwszą substancję chemiczną, po drugiej drugą, czyli to jest taki elektrolit. No i w środku membrana, która przepuszcza nam te jony między tymi dwiema substancjami. Dalej mamy baterie przepływowe typu redox. O co chodzi? Wykorzystujemy w nich reakcję redukcji i utlenienia. A utlenienie to inaczej oksydacja. I w efekcie reakcji chemicznej atomy jednego reagentu, jednej substancji ulegają redukcji, czyli jest im odbierany jeden elektron, tracą ten jeden elektron. No z kolei atomy drugiej substancji ulegają oksydacji, czyli utlenieniu, w efekcie czego zyskują jeden elektron. Stąd ta nazwa od skrótu z dwóch nazw redukcja i oksydacja, czyli redoks. Kiedy jedna właśnie z tych substancji traci elektron, a druga go zyskuje, następuje ruch elektronów, a jak mówi definicja, uporządkowany przepływ ładunków elektrycznych to inaczej prąd elektryczny. Kolejnym typem magazynu energii są magazyny wodorowe. Technologia tak naprawdę zyskuje dzisiaj na popularności, jednak zanim taki magazyn będzie w stanie stanąć w domu przeciętnego Kowalskiego, minie jeszcze pewnie dosyć dużo czasu. Jak na razie są to oczywiście rozwiązania dosyć drogie i niskosprawne. Natomiast z drugiej strony magazyny wodorowe są stosunkowo żywotne i przede wszystkim wodór zaliczany jest do tak zwanych ekologicznych źródeł energii. No i teraz zastanówmy się, jak tak naprawdę działa magazyn energii. Jeśli mówimy o magazynie energii, to tak naprawdę mm, mamy dwie możliwości. Pierwsza jest taka, że ten magazyn będzie nam współpracował z zainstalowaną już wcześniej fotowoltaiką, czy niekoniecznie wcześniej, ale pracującą jednocześnie fotowoltaiką. No a druga opcja jest taka, że magazyn energii będzie działał bez fotowoltaiki. No i co się dzieje, kiedy magazyn energii połączymy w jakiś sposób z fotowoltaiką? Świecące słońce produkuje nam energię z tych paneli fotowoltaicznych. Następnie ta energia przede wszystkim w pierwszym kroku jest zużywana do autokonsumpcji, czyli do, na te potrzeby własne. Nadmiar tej energii jest wysyłany do magazynu energii i ten się ładuje. W momencie, kiedy ten magazyn energii już jest wystarczająco naładowany, jest w stu procentach naładowany i my również nie mamy potrzeb autokonsumpcyjnych, wtedy nadmiar energii trafia dopiero do sieci elektrycznej. Zastanówmy się jednak, co w sytuacji, kiedy mamy pochmurny dzień albo jest noc, a twój magazyn jest pusty. W tym momencie jak najbardziej możesz naładować taki magazyn energii elektrycznej z sieci. I wtedy działa on jak taka, taki zwykły powerbank. A co się dzieje w sytuacji, kiedy mamy awarię w sieci? Jeśli miałbyś same panele fotowoltaiczne, to w takim wypadku dla bezpieczeństwa osób pracujących w sieci inwerter odcina nam instalację fotowoltaiczną Mimo że ją mamy, to nie możemy cieszyć się tą energią elektryczną. Jeśli natomiast masz magazyn energii, to w momencie awarii sieci stanowi on rezerwowe źródło zasilania i mimo że nie oddajesz nadmiaru energii do sieci, to jednak tyle energii, ile jest zgromadzonych w Twoim magazynie energii, posłuży Ci do podtrzymania pracy urządzeń. Także możesz cieszyć się z tego, że masz światło, także w lodówce. A co w przypadku, kiedy masz magazyn energii, ale nie masz fotowoltaiki? W tym przypadku magazyn jest, pełni głównie jedną rolę, czyli rolę awaryjnego źródła zasilania. Oczywiście drugą rolą jest to, że może stanowić źródło autokonsumpcji, ale główną rolą jest właśnie to praca jako awaryjne źródło zasilania. I w tym momencie ten magazyn ładuje się, pobierając energię z sieci i możesz następnie wykorzystać tą energię zgromadzoną w, w magazynie energii w dowolnym momencie, nawet wtedy, kiedy jest awaria czy brak zasilania. Jednak dalej pozostajesz w jakimś tam stopniu uzależniony od cen i sytuacji, jaka ma miejsce w sieci elektroenergetycznej. Jeszcze ważnym elementem konstrukcyjnym całego magazynu energii, czy właściwie tej współpracy z Twoją siecią domową jest tak zwany system zarządzania baterią, czyli B M S. Jest to skrót od angielskiego Battery Management System. Jest on kluczowy do prawidłowego działania magazynu energii. Służy on, jak sama nazwa mówi, do monitorowania i zarządzania pracą magazynu. Monitoruje on szereg parametrów, takich między innymi poziom naładowania, czy prąd, albo napięcie, czy temperatura pracy tej baterii. I jaka jest funkcja tego systemu, czemu on właściwie zarządza i monitoruje ten stan Twojej baterii. Stanowi on taką ochronę, czy stoi na straży tego, żeby bateria działała, czy magazyn działał prawidłowo. Dzięki temu nie naładuje się on nadmiernie, nie będzie podlegał zbytniemu rozładowaniu. Ten system powinien ochronić twoją, Twój magazyn przed innymi niebezpiecznymi czynnikami, które mogłyby się przytrafić Twojemu magazynowi. No i zastanówmy się teraz nad pytaniem na prąd stały czy na prąd przemienny. O co tutaj chodzi? Tak naprawdę w energetyce wyróżniamy dwa rodzaje prądu. Jest to prąd stały, D C w skrócie, od angielskiego wyrażenia Direct Current, oraz prąd przemienny A C od angielskiego wyrażenia Alternating Current. Nie myl tutaj tego z bardzo popularnym dziś zespołem A C D C. Nie ma to tutaj nic wspólnego. A C, ten prąd przemienny, mamy z nim do czynienia w gniazdkach i on służy do zasilenia większości naszych urządzeń, czy to domowych, czy to przemysłowych, i taki właściwie prąd chcemy, żeby nam płynął. Natomiast D C, czyli ten prąd stały, wytwarzany jest przede wszystkim przez urządzenia O Z E, takie jak panele fotowoltaiczne, i tak naprawdę służy on do zasilenia wąskiej grupy urządzeń elektrycznych, z którymi raczej nie mamy do czynienia w takim przeciętnym domu. W związku z tym musimy w jakiś sposób dla naszych celów przekształcić ten prąd D C w A C, jeśli chcemy go używać w instalacji domowej. I teraz tak, kupując magazyn energii, czy inwestując w magazyn energii, mamy możliwość wyboru, czy będzie to magazyn D C na prąd stały, czy A C Na prąd przemienny. Jak dokonać wyboru? Wybór między tymi magazynami jest stosunkowo prosty i tak naprawdę opiera się na trzech kwestiach. Przede wszystkim pierwsza. Jeśli nie masz i nie chcesz mieć instalacji fotowoltaicznych, to wtedy wybierz magazyn A C, bo bez inwestycji w dodatkowy sprzęt, tylko ten magazyn będzie w stanie Ci zapewnić to, że naładujesz go z sieci i również dostarczysz energię Twoim urządzeniom. Natomiast jeśli masz instalację P V, ale z jakichś powodów nie przewidujesz wymieniania inwertera, bo na przykład jest on jeszcze sprawny, jest on na gwarancji, czy tym podobne rzeczy, to też wybierz wtedy magazyn A C. Natomiast jeśli dopiero zamierzasz zainwestować w magazyn energii równocześnie z instalacją fotowoltaiczną, to wtedy kup magazyn D C. Zostanie Ci wtedy zainstalowany tylko jeden inwerter, inwerter hybrydowy, dzięki temu zaoszczędzisz na kosztach. Przejdźmy teraz do zalet magazynów energii, bo bądźmy szczerzy, tak naprawdę magazyny energii najlepiej sprawdzają się wraz współ-, ze współpracą z fotowoltaiką czy innym odnawialnym źródłem energii i dlatego część z zalet, część z plusów, które za chwilę przedstawię, tyczy się właśnie takiej współpracy z odnawialnymi źródłami energii. No i przede wszystkim pierwszym takim punktem jest to, że uniezależnisz się od sieci elektroenergetycznej, a głównie od cen prądu, które stale rosną w tej sieci. Największe oczywiście korzyści pojawią się, kiedy masz instalację fotowoltaiczną. Dlaczego? Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mieliśmy do czynienia z metodą pomiaru typu net metering i o co chodziło? W tym momencie do tego czasu Twoja instalacja była wyposażona w licznik dwukierunkowy, czyli ta energia wyprodukowana, nadmiar energii elektrycznej wyprodukowany przez panele fotowoltaiczne był wysyłany do sieci, w związku z tym licznik liczył w jedną stronę. Natomiast jeśli w jakimś momencie miałeś większe potrzeby niż te, które zapewniała Ci instalacja fotowoltaiczna, wtedy pobierałeś energię z sieci elektroenergetycznej i te dwie wartości się równoważyły, a ty po prostu, jeśli ta energia pobrana była większa, to wtedy po prostu zakładowi energetycznemu w bilansie rocznym płaciłeś tą różnicę cen. Natomiast od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy do czynienia z metodą pomiaru typu net billing i polega ona na tym, że nadmiar energii elektrycznej wytworzonej z instalacji fotowoltaicznych nie jest wysyłany jednostkowo do sieci elektroenergetycznej, tylko jest on przeliczany po cenie rynkowej, sprzedawany tak naprawdę do zakładu energetycznego. I tam trafia on na takie specjalne subkonto czy wirtualne konto prosumenta. I potem, jeśli potrzebujesz zużyć energię z sieci, to również kupujesz ją po cenie rynkowej, a ta cena, którą masz na tym, zgromadzoną na tym subkoncie, Zostaje odliczona od tej kwoty, którą zużyłeś. Problem tylko polega na tym, że tymi pieniędzmi otrzymanymi z wysłania energii elektrycznej do sieci możesz pokryć jedynie tę część kosztów związaną z kosztami energii elektrycznej. Nie możesz po- pokryć kosztów stałych, których tak naprawdę stanowią połowę kosztów na rachunku za energię elektryczną. I tak summa summarum osoby, które rozliczają się na zasadzie net billing, płacą zdecydowanie większe rachunki niż osoby rozliczające się na zasadzie net metering, mimo że powiedzmy mają podobne, podobną konsumpcję energii elektrycznej i podobne instalacje, podobnej wielkości. Kolejną zaletą posiadania magazynu energii jest to, że może on działać jako zasilanie awaryjne. Być może nie dotyczy to w takim dużym stopniu mieszkańców miast, ale mieszkańcy wsi czy też małych miasteczek wiedzą dokładnie, o co chodzi. Awarie sieci się zdarzają od czasu do czasu. Wszystko oczywiście zależy od pogody i od stanu sieci elektroenergetycznej. Pogoda jest coraz bardziej zmienna i tych anomalii jest z roku na rok coraz więcej. A stan sieci elektroenergetycznych jest, no, mm, jaki widać i nie jest on niestety w Polsce najlepszy, bo od wielu lat mimo obiec- obietnic nie inwestuje się w rozbudowę sieci elektroenergetycznej. Kable są w większości przestarzałe. Nie dotyczy to być może tych najwyższych napięć, ale takie sieci właśnie lokalne są tak naprawdę niedoinwestowane. Co istotne, z rozwiązania tego, tego, tej awaryjności źródła energii, jak już wspomniałam wcześniej, mogą korzystać oczywiście osoby, zarówno te osoby, które posiadają fotowoltaikę, jak również te osoby, które tej fotowoltaiki nie posiadają, ale wtedy właśnie magazyn energii będzie ładowany z sieci i będzie działał jak taki duży power bank. O Z E to oczywiście ekologia, ale co z tego, jeśli w tych godzinach, w których nie produkujesz energii elektrycznej ze swoich paneli, musisz ją pobierać z sieci, a że system, polski system elektroenergetyczny opiera się głównie na spalaniu węgla, no to przyczynia się to do zachowań nieekologicznych. A dzięki zastosowaniu magazynu energii, czyli zwiększeniu autokonsumpcji, tak naprawdę ładujesz ten magazyn swoją czystą energią i pobierasz również czystą energię. Przekłada się to oczywiście na zmniejszenie emisji C O dwa do atmosfery, czyli magazyn zapewni Ci źródło czystego prądu. Kolejną zaletą jest to, że magazyn energii może być pomocny, jeśli posiadasz samochód elektryczny albo hybrydę. Ja wiem, że w Polsce akurat nie są to jakoś nadmiernie popularne pojazdy i to wszystko praktycznie rozbija się o to, że nie było u nas tak na przykład takiego dużego dofinansowania do tych, tego typu samochodów jak na przykład w Niemczech, czy też to, że w Polsce nie ma aż tylu stacji ładowania pojazdów. W każdym razie, jeśli faktycznie masz taki samochód elektryczny, to zapewne ładujesz go w nocy, kiedy wracasz do domu. I w tym momencie zamiast pobierać energię, drogą energię z sieci, możesz ją pobierać ze swojego magazynu energii, którą zgromadził w czasie pracy fotowoltaiki w dzień. Oczywiście magazyny energii mają szereg zalet, mają również wady. I o tych wadach właśnie teraz. Pierwszą i główną wadą jest przede wszystkim koszt. Magazyny energii są drogie.
Ale o tym będzie w dalszej części odcinka. Trzeba mieć świadomość, że inwestując w magazyn energii ponosimy spory wydatek i mimo dofinansowań ze strony państwa, na przykład z programu Mój Prąd, koszty nadal są duże i wielu osób na pewno nie stać na tego typu przedsięwzięcie. Drugą wadą magazynów energii jest na pewno żywotność. Przede wszystkim magazyny energii charakteryzowane są tak zwaną liczbą cykli ładowania. I przyjmuje się, może ona być w zależności od technologii zastosowanej w magazynie energii, może ona wynieść od kilku do kilkunastu tysięcy, średnio liczy się, że jest to sześć tysięcy cykli. Jeśli założymy oczywiście, że w jednego dnia mamy do czynienia z jednym cyklem ładowania i rozładowywania naszego magazynu energii, to w takim wypadku ta żywotność tego magazynu wyniesie nam około piętnastu lat, piętnaście szesnaście lat. Zwykle oczywiście gwarancja opiewa na magazyn energii opiewa na dziesięć lat i w związku z tym musimy się liczyć, że po, po mniej więcej właśnie tych piętnastu latach będziemy musieli zainwestować w następne nowe urządzenie. Co jeszcze jest wadą magazynów energii? Proces produkcji i utylizacja. Produkcja każdej baterii czy każdego akumulatora jest obciążeniem dla środowiska, nie pozostanie ona obojętna. I w przypadku najpopularniejszych obecnie dzisiaj stosowanych baterii litowo-jonowych najbardziej problematyczna jest tutaj produkcja litu, ponieważ nie jest ona ekologiczna, jego wytworzenie wymaga dużych nakładów zarówno energetycznych, jak i dużych ilości wody pitnej. To tyle, jeśli chodzi o wady. I teraz przejdźmy sobie do pytania, jak dobrać magazyn energii. Dobór magazynu energii wcale nie jest rzeczą prostą. Istnieje szereg czynników, które mogą wpłynąć na prawidłowy dobór tego magazynu. Musisz zastanowić się, jaki będzie system pracy, jakie są, jakie jest Twoje zapotrzebowanie na energię elektryczną, jaką ma mieć pojemność ten magazyn elektry- energii elektrycznej i jeszcze kilka innych czynników. Oczywiście w rozliczeniu ogólnym ważna jest także opłacalność i czas zwrotu z inwestycji. Żeby ułatwić Ci podjęcie decyzji, poniżej zebrałam najważniejsze kwestie. Są to przede wszystkim system pracy. Jest to pierwszy punkt, jaki musisz rozważyć. Musisz zastanowić się, czy Twoja instalacja ma pracować jako przyłączona do sieci, tak zwany on-grid, czy też off-grid, czyli niezależnie od sieci, jako taka wyspa. Do systemu oczywiście off-grid będziesz musiał dobrać większy magazyn energii, bo nie będziesz, musi-, nie będziesz mógł pokrywać tych niedoborów z sieci elektroenergetycznej. Drugi krok to pojemność magazynu energii. Najłatwiej obliczysz to, jeśli weźmiesz pod uwagę swoją, swój roczne zużycie na energię elektryczną. W tym celu najlepiej jakbyś przeanalizował swoje rachunki za cały rok z zakładem energetycznym i potem tą wartość, tą sumę tych wszystkich rachunków podzielił przez trzysta sześćdziesiąt pięć. Wtedy wyjdzie Ci uśredniona wartość Twojego zapotrzebowania na jeden dzień.
Natomiast oczywiście niezalecane jest do, dobieranie pojemności magazynu do tej wyliczonej wartości. Czemu? Po pierwsze dlatego, że jeśli zdarzy się awaria i jeśli załóżmy potrwa ona dwa trzy dni, tudzież tydzień, wtedy nie będziesz w stanie zaspokoić swoich potrzeb, jeśli pojemność magazynu miała wystarczyć tylko na jeden dzień. Drugi powód jest taki, że tak naprawdę z wiekiem magazyn energii może tracić na sprawności. Po dziesięciu latach tak naprawdę ta energia elektryczna zgromadzona w magazynie energii może nie być taka sama jak na początku, kiedy kupowałeś to urządzenie. Dodatkowo, jeśli masz fotowoltaikę, musisz się zastanowić, czy magazyn ma mieć pojemność mniejszą, równą, tudzież większą niż zainstalowana moc paneli. Na tym slajdzie, który aktualnie widzisz, przedstawiłam w dwóch kolumnach sytuację, kiedy moc fotowoltaiki ma być większa od pojemności magazynu, a po drugiej stronie wtedy, kiedy moc fotowoltaiki ma być mniejsza niż pojemność magazynu. Kolejnym czynnikiem, jaki powinieneś brać pod uwagę dobierając magazyn energii, jest moc przyłączeniowa. Pojęciem tym określamy całkowitą pobieraną, tudzież oddawaną do sieci moc czynną. I jeśli e, oczywiście sumarycznie Twoje panele fotowoltaiczne, Twój magazyn energii e, wliczają się w tą moc przyłączeniową i jeśli z jakichś przyczyn ich sumaryczna moc jest wyższa niż ta moc przyłączeniowa, to wtedy będziesz musiał skierować odpowiednie pismo do zakładu energetycznego z prośbą o zwiększenie mocy przyłączeniowej. Jak już wcześniej wspomniałam, istotna jest również żywotność magazynu energii i przyjmuje się obecnie, że takie standardowe urządzenia mają sześć tysięcy cykli ładowania. Pamiętaj o tym oczywiście, że po czasie ta sprawność może spadać. Tak szacuje się, że mniej więcej po dziesięciu latach może to być około siedemdziesiąt procent początkowej sprawności, ale nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby taki magazyn pracował i dwadzieścia lat. No wszystko oczywiście zależy od y, stopnia jego zużycia albo warunków pracy. Dosyć ciekawym czynnikiem, jaki może wpływać na dobór magazynu energii, jest jego budowa, a właściwie budowa modułowa, bo na rynku obecnie można znaleźć kilka urządzeń, które taką cechę posiadają. O co chodzi? Jeśli planujesz w przyszłości roz-, zmianę sposobu ogrzewania swojego domu, na przykład na pompę ciepła, czy ogrzewanie elektryczne, albo zakup samochodu elektrycznego, w tym momencie zakup takiego urządzenia modułowego może być, mieć rację bytu, ponieważ w dowolnym momencie możesz swój magazyn energii rozbudować. Przejdźmy teraz do kluczowej kwestii, jaką jest koszt magazynu energii. I w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku trzeba było średnio wydać mniej więcej dwadzieścia tysięcy złotych za magazyn o pojemności pięciu kilowatogodzin, do nawet sześćdziesięciu tysięcy złotych za magazyn o pojemności dwudziestu kilowatogodzin. Są to oczywiście wysokie koszty i wielu osób oczywiście nie, nie stać na taki jednorazowy wydatek. I w Polsce dostępne są systemy czy programy dofinansowań, między innymi na przykład Mój Prąd, który, dzięki którym można dostać inwestycje na właśnie magazyny energii. I tutaj w tabelce przedstawiłam, jakie dofinansowania, na jakie dofinansowania możesz liczyć z programu, co prawda on jest, obowiązuje do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, z programu Mój Prąd pięć kropka zero dla takiego magazynu na przykład pięć kilowatogodzin którego średnia cena wynosiła dwadzieścia tysięcy złotych. Możesz liczyć nawet do, na dofinansowanie do pięćdziesięciu procent, czyli do dziesięciu tysięcy złotych. Jeśli natomiast chciałbyś, żeby Twój magazyn posiadał funkcję zasilania awaryjnego, to niestety za taką przyjemność przyjdzie Ci dopłacić, dodatkowo dopłacić mniej więcej dziesięć tysięcy złotych, bo trzeba tutaj sobie wliczyć jeszcze koszty dodatkowych urządzeń oraz inwestycje w prace instalacyjne. Musisz się zastanowić, czy instalacja magazynu energii będzie przebiegała równocześnie z instalacją fotowoltaiki. Jeśli tak, to właśnie będzie dla Ciebie najlepiej, bo najwięcej zaoszczędzisz na takim rozwiązaniu. Wtedy część urządzeń, takich jak na przykład inwerter, będzie kupiony tylko raz, będzie to inwerter hybrydowy i dzięki temu będziesz mógł zaoszczędzić dodatkowo. I zastanówmy się teraz, czy tak naprawdę magazyn energii Ci się opłaca, bo z jednej strony możesz faktycznie mieć fundusze na to, żeby kupić sobie taki magazyn energii, no ale pytanie, czy on w Twoim przypadku jest opłacalny. Dla tego celu stworzyłam specjalnie taką tabelkę i po lewej stronie znajdziesz tam czynniki przemawiające za tym, żebyś zainwestował w magazyn energii, natomiast po prawej są argumenty przemawiające za tym, żebyś nie podejmował takiej inwestycji. Im więcej oczywiście opcji w danej kolumnie zaznaczysz, tym odpowiedź będzie bardziej oczywista. Natomiast oczywiście jest to tylko propozycja. To nie chodzi o to, żebyś przeanalizował tą tabelkę i podjął decyzję nie, nie kupuję albo tak kupuję, bo tak wynika z tabelki. Nie, to jest tylko pomoc. Oczywiście powinien się kierować jeszcze własnym przeczuciem czy własnym podejściem do tematu. Warto zainwestować w magazyn energii, jeśli masz instalację fotowoltaiczną, rozliczasz się na zasadzie net billing, ogrzewasz dom pompą ciepła lub ogrzewaniem elektrycznym, masz samochód elektryczny, w Twojej okolicy często zdarzają się awarie zasilania, nie możesz po- pozwolić sobie na długotrwały brak zasilania, bo na przykład pracujesz w domu, boisz się wzrostu cen energii elektrycznej, masz duże zapotrzebowanie na energię elektryczną, możesz skorzystać z dofinansowań, czy przysługują Ci dofinansowania, chcesz być jak najbardziej uniezależniony od dostaw energii elektrycznej oraz mieszkasz w domu jednorodzinnym. To były czynniki przemawiające za tym, żeby zainwestować w magazyn energii. Natomiast czynnikami, które raczej powinny Cię do tego zniechęcić, czy może powinieneś bardziej tutaj pomyśleć, czy warto, jest, są wtedy, kiedy nie masz instalacji fotowoltaicznej i nie zamierzasz jej instalować. Rozliczasz się na zasadzie net meteringu, ogrzewasz dom kotłem na pelet tudzież węgiel. Brak zasilania nie stanowi dla Ciebie problemu. Twoje zużycie energii elektrycznej jest stosunkowo małe i mało płacisz za prąd. Nie możesz skorzystać z dofinansowań albo mieszkasz w mieszkaniu, w bloku czy budynku wielorodzinnym. Pamiętaj oczywiście, że za podjęciem decyzji o kupnie, o inwestycji w magazyn energii przemawia wiele czynników. Musisz sobie przemyśleć wszystkie za i przeciw. Zanim dokonasz takiego zakupu, zgłoś się do kilku firm zajmujących się sprzedażą i montażem magazynów energii i porównaj ich oferty magazynów. Pamiętaj też, żeby inwestować w urządzenia sprawdzonych marek, a nie takich jakichś firm krzaków, bo wtedy Możesz się liczyć z tym, że gwarancja będzie krótsza i to urządzenie szybciej ulegnie awarii. Jeśli po obejrzeniu tego filmu masz jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to nie wahaj się ich zadać, chętnie pomogę, oczywiście jeśli będę w stanie. Mam nadzieję, że choć trochę ten film rozwiał Twoje wątpliwości na temat magazynów energii. Wiesz już trochę więcej po obejrzeniu tego materiału, z czym się je magazyn energii. I w takim razie bardzo serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego materiału i do zobaczenia wkrótce.